Viva España, ole!
Cześć, witajcie na kanale Pro Spinning. Szybkie wprowadzenie. Jesteśmy na nowej wodzie od czwartej nad ranem. Woda ponoć obfituje w szczupaki i w okonie, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Przyjemnego oglądania.
Pierdolisz?
No i pięknie.
Ty haker, kurwa, nie haker,
Jest, jest, jest.
Jest, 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 jest.
jest.
O kurwa mać, Boże, czekaj.
Ale ładny. Człowieku, co to jest?
Łódka idzie. A jest jeszcze jest przewinięty, kurwa, nie?
Ale rybsko.
No jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze, bo on idzie pod łódkę, jeszcze nie, jeszcze nie. Jest przewinięty, nie?
Panie, grande. Grazie, kurwa.
Ja pierdolę, tak z dupy wziął.
Kurwa.
What the fuck? Kurde, ja muszę coś złowić, bo muszę w końcu coś mamie zawieźć. Jest, jest, siedzi. Ale mały. No to pikusik.
Muszę coś złożyć i siedzi.
Puścił?
Nie, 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 jest, ale malutki, tak bije jak...
Okoń.
Może garbuszek, kurwa, będzie?
No tak...
Podbiak, nie?
Sandacz?
O kurwa.
Okoń, ale byk.
No ładny.
No, mówię, tak, kurwa, już widziałem po kurwa.
O kurwa, wypuścił.
Wypiął się.
Wypiął. Już widziałem po kiju, że to może nie być szczupak, kurwa, nie?
No.
No, ale ładny
No, no. Ładny był.
30 czy więcej?
okoń.
No tak kurwa po 30 może jest, kurwa.
No gruby był.
No.
Uhuhu. Jest pięknie. Jak widzieliście, jeden szczupak padł.
Ładny, aż wyskoczył z wody.
Tak jest. Jeden okoń spięty. Łowimy dalej.
No. Ja testuję przynęty. <laughs> Jak co wyjazd.
Jest. Good job.
Mamy go.
Jest okoń.
Kamera akcja.
Podbierak panowie, kurwa, będzie na baty.
Kamera akcja. Kamera akcja.
Bierzemy go.
Miarka jest, nie?
Jeszcze nie wyciągnięty. O.
Odczarował!
Odczarowane!
Ja pierdolę.
Tu pokaż Państwu w kamerze, co tu się dzieje.
Proszę Państwa, bo który dzisiaj jest 16 czy 17?
16.
Proszę Państwa, mamy 16 maja. Michał odczarował.
O.
Przepiękny garbolino.
Yeah!
Nie. Płyń!
Dobre kilo.
Płyń skowańcu.
Podziadka, hej.
<laughs> Dzięki, że uratowałeś dupę.
Podziadka.
Jest. Mhm.
Szczupak, nie?
Mamy.
Nie, okoń. Okoń.
No.
Ale może być lepszejszy, nie?
Okoń i to ładny.
Bo, aha, już nie widać też po drganiach, nie? Ale ten może być ładniejszy, kurwa.
Przy kapelonach samych opadły. Zaraz manefika odpalam.
Ciągać ma 30. Podbierak.
Oni bije.
Ładny, kurwa, widzisz?
Żeby się nie spiął, daj mi podbierak.
No.
Kurwa.
Bez sałaty, bez sałaty. Ładny, delikatnie zacięty. No kurwa, ten
O ja pierdzielę, jaki okoń.
już jest piękny, no.
Dziękuję.
No.
Oho, ho.
Zaczyna się.
Pogoda się zmienia.
No. Taki ci mniej więcej, nie?
Kurde.
Wtedy.
Co to jest za okoń?
Ładny, no.
Jak widzieliście, kamera padła, muszę podłączyć baterię. Akurat jak chciałem wam pokazać okonka.
Ważne, żeby mojego było widać.
32 cm miał.
O, panie, siubel.
Ale siedzi.
I też może być ładnawy.
No, to widać, że jest ładnawy.
To może okoń ładny.
Nie, chociaż... O nie, może być.
Dobra. Kamera, kamera akcja.
Nie, będzie ładny. Chyba, no.
Kurwa, nie mogę wyciągnąć.
Teraz idzie na was, ty za to.
O, panie.
Dawaj podbieraj, no kurwa.
Weź to kurwa.
A dziwnie coś idzie, to może być okoń też, albo nie wiem.
A może ładny okoń kurwa. 400 kurwa.
Nie chce się w ogóle pojawić, no. Super.
Ale szubel. Jest ładnie.
Ładny, jest.
To zaczyna walczyć.
Teraz delikatnie zapięty, nie?
Poczekaj, poczekaj.
A czemu hamulec się nie...
Gra działa, dobrze, dobrze, nie, jest dokręcony, dobrze, dobrze. Jedziemy z nim. No, czekaj.
Nie, kurwa, nie mogę go.
Serce?
Good job!
Staromolskie!
Widzicie, co się dzieje? Już mieliśmy jechać do domu.
Kurwa, panie, my tu okonki dłubiemy, a...
No to jest, jak napisała Asia, to jest sezon Bartka.
No.
Dziękuję za podebranie.
Ja pierdziu.
Mówię, się bawi się w gówna.
Kurwa, no panie. A to...
Piękna ryba. Dzieje się. Dzieje się, motherfucker. Jest.
Super?
No kurwa, akurat chciałem się ten podrapać po nosie.
I okoń.
Szubel, szubel. Okoń.
No. I to kurwa jaki ty?
Daj no podbierak.
<laughs> I to kurwa jaki?
No, zgrabny.
Mówiłem, tutaj te rybki tak kurwa.
Ja pierdolę, jaki okoń.
Tato na Gryficach. Wypiął się?
No, całe szczęście. No tak, takiego okonia to ja nigdy nie widziałem nawet na żywo. Jakie luje.
No.
On będzie jeszcze większy niż tamten chyba, no.
No macie.
Nice.
Nice motherfucker. Jaki dziób, normalnie American Beauty. Nie wiem, ile on ma, ale z 32. Musimy niestety już lecieć. Jak widzieliście, dzień był udany. Dwa pajki, trzy okonie, jakieś brania.
Trzy ładne okonie, no jeden średni, maluszek, ale też się trafił.
Udany dzień.
Udany dzień, ogólnie naprawdę te okonie były duże, po 30 tam 32 cm.
Udany dzień. Pogoda dopisała.
Pajki zaraz będziemy sobie mierzyć. Szybko je postaramy się wypuścić. Także dziękujemy, że oglądaliście filmik. Pamiętajcie, samo nic się nie złowi.
Samo nic się nie złowi.
Samo nic się nie zrobi.